Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem przyjrzymy się pewnej analogii, która właśnie przyszła mi do głowy. Chodzi o analogię bar- niezwodniczą, ale bardzo nawet yy, dokładną między czasami współczesnymi, zwłaszcza w geopolityce, ale także i w handlu i w relacjach międzynarodowych, a yy, epoką brązu, zwłaszcza końcem epoki brązu, czyli przełom trzynastego i dwunastego wieku przed naszą erą. Yy, Ci, którzy siedzą bardziej w historii starożytnej, już wiedzą, o czym mówię. Chodzi o czasach, w których upadło na przykład Imperium Hetytów i odbyła się wojna trojańska. Według niektórych ustaleń, co wydaje mi się wielce prawdopodobne, Trojanie byli lennikami Hetytów, którzy nawet udzielali im pomocy i dopóki Hetyci byli w stanie udzielić im pomocy, to Troja się trzymała. Jak ta pomoc już się skończyła, to i Troja się skończyła. Według Eratostenesa, tego co obliczył obwód Ziemi, yy, wielkiego uczonego epoki hellenistycznej, wojna trojańska skończyła się w tysiąc sto osiemdziesiątym trzecim roku i dzisiejsza archeologia mniej więcej wokół tej daty, może troszkę wcześniej yy, czasami, ale wokół tej daty umieszcza wojnę trojańską. Dlaczego mamy zaprzeczać starożytnym, skoro oni też mieli swoje źródła, analizować je umieli i myśleć umieli? No ale wracając do meritum filmiku, należy powiedzieć, że właśnie od około szesnastego wieku przed naszą erą, do właśnie tego przełomu trzynastego dwunastego wieku przed naszą erą, wschodni świat śródziemnomorski, czyli od czasu, od terenów dzisiejszej Grecji, czyli cywilizacji mykeńskiej, do tak naprawdę całe wschodnie Śródziemnomorze plus Mezopotamia, czyli dzisiejszy Irak, Elam, były bardzo mocno ze Irak i Elam, czyli dzisiejszy, można powiedzieć, zachodni, południowo-zachodni Iran, były bardzo ze sobą połączone handlowo, kulturowo i dyplomatycznie. Odkopujemy mnóstwo glinianych tabliczek, które informują nas nawet o bardzo szczegółowych kontaktach między poszczególnymi państwami, imperiami jak państwo Hetytów i <clears throat> imperiami, które trząsły tym terytorium jak państwo Hetytów przez kilka wieków i Egipt nowego państwa, plus takie krótko żyjące imperia jak Mitani, które potem upadły. Niemniej jednak, jak już mówiłem, mamy bardzo szczegółowy zapis ich nawet kontaktów gospodarczych, wymiany listów między władcami oraz między poszczególnymi namiestnikami. Były oczywiście państwa zależne, jak państwa syryjskie, czy państwa miasta fenickie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, które lawirowały między jednym a drugim imperium, czyli między Hetytami a Egiptem. Ich archiwa też często znajdujemy, widzimy skomplikowane te lawiracje, na przykład państwo Ugarit w dzisiejszym, na terenie dzisiejszego Libanu, Pokazuje, jak takie małe państwo mogło na tym kupieckie państwo, miasto prawie rywalizować, raczej lawi- lawirować, <laughs> powiedzmy sobie szczerze, i nawet całkiem dobrze na tym żyć do momentu, kiedy upadło właśnie na przełomie trzynastego i dwunastego wieku przed naszą erą w wyniku najazdów i też zmian yy, klimatycznych plus katastrof naturalnych i załamania się ogólnego systemu globalnego i wielkich najazdów, wielkich migracji tak zwanych ludów morza, którzy przybyli z zachodu, z zachodniej części Morza Śródziemnego. Kim byli ludzie morza, jest wiele hipotez, niemniej jednak ta, która mówi o tym, że byli to uciekający Atlantydzi i inne ludy, które oni popędzili, jest najbardziej prawdopodobna, gdyż Atlanta, Atlantyda zapadła się ostatecznie pod konie, na początku dwunastego wieku przed naszą erą, a była to wyspa z cywilizacją epoki bronzu, znajdująca się mniej więcej trochę na północ od Wysp Kanaryjskich. No i się zapadła. Ja wiem, że ta teoria może się wydawać dziwna, ale to są fakty, jak się przeanalizuje dokładnie dużą ilość danych, którą można znaleźć w różnych źródłach. W związku z tym i, i było też dużo katastrof naturalnych, jak już wspomniałem, zwłaszcza w zachodniej części Morza Śródziemnego, więc te ludy zostały stamtąd przegnane i napadły na nadwątlone cywilizacje wschodniego Śródziemnomorza, które no, nie były w stanie się im przeciwstawić. Państwo Hetytów, wojowników upadło zupełnie około tysiąc dwusetnego roku przed naszą erą. Potem, jak wiemy, pod naporem Achajów upadła Troja, no ale Grecja też wpadła w wieki ciemne i nie była się w stanie podnieść przez dłuższy czas. Tak mniej więcej do przełomu dziewiątego ósmego wieku przed naszą erą, kiedy mamy okres zwany Grecją Archaiczną, który trwa do przełomu szóstego i piątego wieku przed naszą erą, kiedy wchodzimy w okres klasyczny, ale to już jest inna historia. Chodzi właśnie mi o tą analogię, że bardzo dobrze zorganizowany i połączony świat ze sobą Mezopotamii, zwłaszcza i wschodniej, wschodniej wybrzeży Morza Śródziemnego od terenów dzisiejszej Grecji, bo właśnie Mezopotamii, częściowo do Elamu, yy, pokazuje, jak ten świat był bardzo dobrze zorganizowany, łącznie z Egiptem. Wymiana handlowa, yy, wymiana dyplomatyczna, yy, którą śledzimy przez właśnie znajdujące się w skrupulatnie prowadzonych archiwach gliniane tabliczki, plus dużo wiemy też z odkrytych yy, wraków statków handlowych, że wszelakimi dobrami handlowano w wielkich ilościach, ruch nie ustawał, yy, cały czas był w obiegu. W związku z tym był to świat, można powiedzieć, odpowiednik dzisiejszego świata, w cudzysłowie zglobalizowanego, z mniej więcej dwoma potęgami, które nim trzęsły, Egipt i Hetyci. Pojawiała się czasami potęga trzecia, która jednak nie zagroziła temu układowi podwójnemu. Dzisiaj mamy podobną sytuację, Stany Zjednoczone i Chiny. Wcześniej trochę mieliśmy Stany Zjednoczone i Związek Radziecki, teraz dołączyły Chiny, a tak naprawdę tandem rosyjsko-chiński, który stara się podważyć hegemonię amerykańską. Mamy też wędrówki ludów, zwłaszcza z południa, czyli nasze ludy morza, które nas zalewają i coraz bardziej nasze elity polityczno-biznesowe wykorzystują je oczywiście przeciwko nam, ludności miejscowej, ale muszą się także z nimi liczyć, bo w naszych krajach oni wzrastają w coraz większą siłę poprzez uprzywilejowanie i bycie narzędziem politycznym. Mamy problemy żywnościowe, mamy problemy, można powiedzieć, geologiczno-klimatyczne. Oczywiście nie, nie idę tutaj w lewicową ideologię zielonego socjalizmu. Klimat zawsze ewoluował i ewoluuje już teraz. I ewoluuje także teraz, więc to nie jest nic nadzwyczajnego. Niemniej jednak nie wiemy, w jakim kierunku dalej będzie on ewoluował, ale jednak, jak to zawsze wiadomo, się zmienia. Zmieniają się więc realia i mamy duże problemy kulturowe, ponieważ przez te napływy naszych ludów morza współczesnych z południa mamy problemy demograficzne, a także mamy problemy i handlowe, bo konflikty między poszczególnymi graczami yy, zatykają okresowo poszczególne szlaki handlowe. Czyli mamy analogiczne problemy do problemów epoki brązu, zwłaszcza tej późniejszej, które zakończyły się kompletnym upadkiem większości państw epoki brązu, tych większych i tych mniejszych. Egipt przetrwał dzięki temu, że Ramzes trzeci zdołał odepchać najazd ludów morza w wielkich bitwach na Nilu i Egipt osłabiony za ostatnich Ramzesydów potem uległ podziałowi na początku jedenastego wieku przenoszono na dwa królestwa. Niemniej jednak cywilizacja egipska jeszcze długo przetrwała i oddziaływała na swoich sąsiadów. Inne państwa tej epoki brązu nie były w stanie już przetrwać, jak już mówiłem, Hetyci padli i w Grecji cywilizacja mykeńska też padła, były wieki ciemne. W Mezopotamii też mamy bardzo trudny okres, gdyż zasolenie gruntów spowodowało klęski głodu i klęski gospodarcze. W związku z tym pewne cywilizacje też padły. Jak już mówiłem w poprzednim filmiku, osłabienie w dwunastym wieku Mezopotamii wykorzystał władca Elamu, który najechał na Babilon i jego ziemię i z pewnej mieściny oddalonej kilkadziesiąt kilometrów na południe od Babilonu wywiózł słynną stelę Hammurabiego z kodeksem Hammurabiego, którą w tysiąc dziewięćset pierwszym roku odkopali archeologowie francuscy w Suzie, stolicy Elamu.
I właśnie tak to się potoczyło. Widzę analogię bardzo mocną między późną epoką brązu a współczesnymi czasami, nie tylko geopolitycznie, ale także gospodarczo, demograficznie i migracyjnie. W związku z tym możemy, studiując ten okres, a książka pana Eryka Kleina, rok tysiąc sto siedemdziesiąty siódmy przed naszą erą, rok, w którym zakończyła się cywilizacja, jest świetnym opisem właśnie tej epoki brązu i tego okresu jej upadku. Jest jeszcze parę innych ciekawych opracowań po angielsku. I należy w związku z tym uczyć się z tych epok, wyciągać wnioski, żeby uniknąć problemów, jakie później nastąpiły, czyli wieki ciemne, kompletny upadek, śmierć i zniszczenie. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.